Now let's get down to business, shall we?
Dobrze. Przejdźmy do interesów. Do interesów, milordzie.
Yes, Baldrick has been looking at some of the ways we can actually make a bit of money in this job.
Tak, Boldryk zastanawiał się nad sposobami zarobienia na tym wszystkim pieniędzy.
Well, basically, there appear to be four major profit areas.
Są cztery główne obszary dochodowe: klątwy, rozgrzeszenia, relikwie oraz ryciny gołych zakonnic.
Curses, pardons, relics, and selling the sexual favours of nuns.
Selling the sexual favours of nuns?
Ryciny gołych zakonnic?
You mean some people actually pay for them?
Jacy ludzie za nie płacą?
Oh, foreign businessmen and other nuns.
Zamorscy biznesmeni, księża.
Really?
Oto mały wyciąg.
Right, well, uh, this is a fair selection. Basically, you see you get what you pay for.
Widać tu, za co się płaci.
They run all the way from this one, which is a pardon for talking with your mouth full, signed by an apprentice curate in Tewkesbury.
Oto rozgrzeszenie za rozmawianie z pełną gębą.
How much is that?
Two pebbles.
Ile to kosztuje? Dwa kamyki.
Uh, all the way up to this one, which is a pardon for anything whatsoever, including murder, adultery, or dismemberment of a close friend or relative.
A oto rozgrzeszenie za cokolwiek, w tym także za morderstwo, zdradę lub poćwiartowanie krewnego lub znajomego.
And who's that signed by?
Kto to podpisał? Papieże.
Curses are pretty much the same, really.
Z klątwami jest podobnie.
I've got this one for uh, half an egg.
Tutaj mam jedną.
Ah, curse. Dear enemy, I curse you and hope that something slightly unpleasant happens to you, like an onion falling on you.
Drogi wrogu, przeklinam cię. Liczę, że przydarzy ci się coś niemiłego, na przykład spadnie ci na głowę cebula.
Yeah, well, that is the bottom end of the market.
To nie wszystko, są też ostrzejsze.
They run all the way to this one for four ducats.
Proszę.
Dear enemy, may the Lord hate you and all your kind.
Drogi wrogu, niech cię Bóg ukarze, gdy się nie będziesz spodziewał.
May you be turned orange in hue, and may your head fall off at an awkward moment.
Stań się pomarańczowy i niech ci opadnie w najmniej odpowiednim momencie.
Does this work? Yeah.
Czy to działa?
Yes.
Tak. Naprawdę? Tak. Naprawdę?
Moving on to relics, we've got shrouds from uh, Turin, uh, wine from the wedding at Cana, splinters from the cross.
Nie. Przechodząc do relikwii, mamy tu całuny turyńskie, wino z Kany Galilejskiej, gwoździe z krzyża, oczywiście wyroby wytwarzane przez Chrystusa w dniach, gdy pracował jako cieśla.
And of course there's uh, the stuff made by Jesus in his days at the carpenter's shop. Got uh, pipe racks, coffee tables, cake stands, bookends, crucifixes, it's a nice cheese board, fruit bowls, wood-ribbed sandals.
Pojemnik na fajki, stolik do kawy, różańce, krucyfiksy, deseczka do sera, wodoszczelne sandały.
Oh, I haven't finished this one yet.
Tych jeszcze nie skończyłem.
This is disgraceful, my lord. All of these are obviously fake.
To hańba, milordzie, przecież to oczywiste, że to wszystko kopie, tak?
But, but how will people be able to tell the difference between these and the real relics?
Ale jak ludzie odróżnią prawdziwe relikwie od podróbek?
But they won't!
Nie odróżnią, o to chodzi.
Well, you won't be able to fool everyone.
Wszystkich nie nabierzemy. Proszę spojrzeć. Mam tu prawdziwą relikwię.
I have here a true relic.
To kość.
What is it?
It is a bone from the finger of our Lord.
Kość z palca naszego Pana.
It cost me thirty-one pieces.
Kosztowała mnie trzydzieści jeden sztuk srebra.
Good Lord, is it real?
Nie wiedziałem, że ty...
It is, my lord.
To prawda, milordzie.
Baldrick, you stand amazed.
Boldryk, powinieneś osłupieć.
Ah, I thought they only came in boxes of ten.
Osłupiałem. Sprzedaję te kości po dziesięć sztuk w paczce.
Yeah, look, fingers are really big at the moment.
Tak, palce są niezłe, ale najszybciej sprzedają się nosy świętego Piotra.
Mind you, for a really quick sale, can't beat a nose. For instance, this is the uh, Sacred Appendage Compendium Party Pack.
Tu mamy święty komplet karnawałowy.
You get uh, Jesus' nose, Saint Peter's nose, Saint Francis's nose, and, uh, oh no, they're Joan of Arc's.
Nos Jezusa, nos świętego Piotra, nos świętego Franciszka i... A nie, to z innego kompletu.
Bastard verger!
To łajdak, ja mu pokażę.
I'll show him!
Ja mu pokażę.
I'll show him!
Pokażę mu.
Oh. Oh.